Zaopiekować. Więc
Tak, a pani Maria jeszcze pisze o rejestratorki. Czy one na miejscu są w stanie coś, nazwijmy to, dosprzedać?
O, rejestratorki jak najbardziej. Rejestratorka to jest w ogóle rejestracja to jest serce każdego gabinetu. To, to jest miejsce, w którym jesteśmy w stanie wszystkiego się dowiedzieć, e, to jest miejsce, gdzie jesteśmy w stanie każdą informację uzyskać, ale to jest też miejsce, gdzie jesteśmy w stanie każdą informację pacjentowi przekazać. No bo przychodzisz do placówki, pierwsze co widzisz, rejestrację, tak? Dzień dobry, umówił się pan na wizytę, super, zapraszam, proszę sobie usiąść, można poczekać, tak? Ma pan pytanie, odpowiem, a jak już pacjent wychodzi, to zawsze go może zapytać, a czy chciałby się pan umówić na konkretną kolejną wizytę? Planujemy kolejną wizytę? Nie, albo jeżeli zadaje jakieś pytanie o dietetyka, zapisać pana do tego dietetyka? Mam termin, wolny termin, zwolnił mi się, nie wiem, na za dwa tygodnie, bo potem kolejne są za jakiś czas. Rejestratorka to jest bardzo, bardzo, bym powiedziała, ważna funkcja w każdej placówce. Ona jest w stanie sprzedać, obsłużyć i mnóstwo jeszcze innych funkcji, które po prostu są konieczne w placówce, e, zrobić. Więc jak najbardziej rejestratorki, w ogóle najczęściej, jeżeli się szkoli sprzedażowo kogoś w placówce, to rejestratorki.
Tak, ale ja tutaj dodam, to chyba też nie wiem, czy to samo zdanie masz, ale istotne jest, żeby nie, nie na etapie zapisu pacjenta na wizytę, tylko jak on już jest w placówce, bo jak on się jeszcze nie zapisał na jedną, a my już mamy coś do sprzedawać.
Nie. Nie, nie, to się tak, tak się to nie dzieje. Natomiast też no, rejestracja w ogóle sama w sobie na żywo oczywiście, no ma, trzeba pamiętać, że rejestratorka to jest, y, człowiek orkiestra, tak? Ona tutaj rejestruje na komputerze, tu pacjentowi wydaje jakieś dokumenty, rozmawia już z kolejnym, jeszcze inny wchodzi w drogę, w międzyczasie przychodzi lekarz, który mówi tam: pani Marto, coś potrzebuję. No i ona teraz, to jest najważniejsze, ona musi wiedzieć, jakby wiedzieć, na co się ma sfokusować, jeszcze dzwoni telefon, nie? <laughs> I zaczyna się, zabawa trwa. Więc rejestratorki naprawdę potrzebują takiego zwinnego sposobu, em, jakby zarządzania same sobą, tak? I w taki sposób, żeby i ten pacjent, który przychodzi, się dobrze czuł, ten lekarz, z którym współpracujemy, no też musi być zaopiekowany, no ale zależy nam też, żeby sprzedać, tak? Czyli do tego poinformować, który stoi, czy odebrać ten telefon, gdzie znowu trzeba przegadać z pacjentem i rzadko to są minutowe rozmowy, tylko często dłużej trwają, ale jest to do zrobienia. Bardzo dużo rejestratorki też, y, sprzedają, często pakietów, jakichś promocji, jeżeli są kosmet-, bardziej w kosmetologii, y, czy w medycynie estetycznej, to tutaj re- Mhm, tak, zachęcić, nie?
Produkty w ogóle, nie?